Dobra, Julia, chodź, zaczynamy.
Czy już zaczynamy? Zaczynamy już? Witajcie, dzisiaj przychodzimy do Was z...
Przeglądem katalogu numer dwanaście.
Ja nazywam się Julia.
A ja mam na imię Anita.
To co, zaczynaj, bo jesteś starsza.
E, więc tak, wiemy, że czas jest bezcenny, więc bardzo szybko przelecimy przez ten katalog, żeby, żebyście nie tracili zbyt dużo. Na stronie czwartej katalogu numer dwanaście znajdziecie wodę perfumowaną.
Na czasu?
Jest to nowość w tym katalogu.
Ale ładnie pachnie.
Z, eks, z nutami kwiatu pomarańczy. Tym właśnie charakteryzują się zapachy Giordani Gold. Zapach luksusowy, wysoka koncentracja zapachów, bardzo ładna butelka. Kwiat, kwiatowo-drzewny, mandarynka, kwiat pomarańczy, paczula. I zaraz na następnej stronie nie możemy pachnieć same. Ważne, żeby nasi mężczyźni z nami po prostu dobrze się komponowali, więc mamy zapach dla panów.
Oczywiście. Nowy poziom luksusu.
Bardzo wysoka koncentracja zapachu, bergamotka, czarny pieprz i e, trzecie, nie przeczytam tego, bo nie wiem, jak to się czyta, ale <laughs> pachnie bardzo e, sexy. Polecam dla panów.
Super. Co następnego?
I już na następnej stronie, e, ja już jak dostałam głos, to tutaj e, nie dopuszczę tak szybko młodzieży. E, Jeżeli zrobicie w tym katalogu zakupy za sześćdziesiąt dziewięć złotych, to za naprawdę niewielkie pieniądze, dla klubowiczów jest to około dwadzieścia złotych. Taki super świetny organizer do torebki.
Ja myślę, że mi się przyda, bo ty, Anita, doskonale wiesz, jakie ja torebki noszę. Są mega ogromne i wszystko po prostu się w nich wala. Także taki organizer na pewno do mojego koszyka wleci.
Bardzo polecam, ja już mam od Oriflame taki organizer i, i mi się sprawdza.
Super.
Na stronie jedenastej, mówiłam, że nie dopuszczę jej do głosu, każdy, kto zna y, produkty Swedish Spa, nie trzeba tych osób namawiać, kto nie zna, to powinien jej poznać.
Nie dopuści do głosu.
Maska, luksusowa maska do dłoni. Ja używam też jej jako krem, jako krem do rąk. Można jej używać. Jeżeli chcecie mieć natychmiastowy efekt, to z produktami Swedish Spa taki efekt natychmiast będziecie mieć. Polecam.
Ja też polecam.
I chyba teraz
I teraz ja w końcu mogę dojść do głosu. Ja serdecznie chciałabym Wam polecić e, produkty kolorowe i zacznę tutaj od e, paletki. Jest to e, paletka do konturowania. Wygląda ona tak. Moja jest już e, bardzo <laughs> zużyta, jak widać. Używam jej namiętnie, codziennie. E, róż, jak widać na policzkach. E, <laughs> tak.
róż tuż i już.
Fajnie się sprawdza, bo właśnie wszystkie jakby te trzy e, podstawowe też rzeczy do makijażu, czyli bronzer, rozświetlacz i róż macie zamknięte w jednym opakowaniu. Jest w środku też lustereczko, więc polecam serdecznie.
I teraz ja chyba na stronie dwudziestej piątej yy, ampułki z peptydami. Bardzo je polecam. One naprawdę, ja je stosowałam już dwukrotnie i teraz po lecie, co prawda mamy jeszcze wakacje, ale możemy już przygotować naszą skórę, ponieważ one odżywiają maksymalnie. To jest taka pielęgnacja gabinetowa.
No jak nie chcecie płacić za drogie zabiegi u kosmetyczek, to ja y, wydaje mi się, że opłaca się właśnie kupić te ampułki.
Tak, opłaca się, bo one tutaj mają w katalogu cenę osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale odejmując dwadzieścia procent zniżki dla klubowiczów, cena jest naprawdę atrakcyjna. One zawierają prebiotyk pochodzenia morskiego, redukują zmarszczki, ujędniają skórę dzięki zawartości półprocentowego roztworu wielopeptydowego. Tutaj jeszcze, jak mogłabyś mi podać, to są takie kap-, kap-, kapsułki szklane, ale zawierają opakowanie tak, na każdy dzień.
Na każdy dzień, tak?
Wracam, język mi się zaplątał. Pół ampułki rano, pół ampułki wieczorem. Tutaj mamy takie pomocni-, pomocnicze, tak, tak, yy, urządzenie.
Czyli na siedem dni, tak? A myślisz, że taka młoda osoba jak ja może coś takiego stosować?
Może, a ja uważam, że tam pielęgnacji nigdy za wiele. Raczej zaniedbujemy swoje e, twarze, z którymi e, trzeba nam będzie żyć do samej śmierci, więc e, polecam.
Muszę spróbować koniecznie. No tak. Może w wieku y, twoim nie będę miała <laughs> takich zmarszczek. I teraz ja, kolejny produkt i również przychodzę z kolorówką. Jest to chyba jeden z moich takich top dziesięć w ogóle w Oriflame, tak uważam. Jest to e, tusz do brwi. Tak on się prezentuje, ma taką szczoteczkę. Ja mam kolor e, mid brown, są trzy odcienie do wyboru, tak jak tu widzicie. Teraz będzie w super promocji za siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zawiera olejek z awokado, nadaje brwiom objętość, odporny na wodę, pot i wilgoć. I sprawdza się, słuchajcie, ja codziennie wieczorem mam problem, żeby to domyć, naprawdę. E, ale wydaje mi się, że efekt jest rewelacyjny, bo mam na brwiach, używam już od miesiąca.
Ja też używam i polecam. I chyba ty dalej.
Tak?
Tak?
Uhuhu, tak, bo ja bym chciała polecić Wam jeszcze e, kolejną kolorówkę. Dzisiaj się tak chyba uparłam na te e, rzeczy do malowania. Mianowicie, jak widzicie, mam przepiękny kolor na ustach. Jest to e, pomadka ze strony czterdziestej pierwszej. Odcień to Ultra Border Aux. Chyba nie wiem, czy dobrze to przeczytałam. E, tutaj mam sobie strzałeczkę jeszcze na to i ta pomadka jest teraz w ogóle w super promocji. Nie wiem, czy widziałaś, Anita. Z czterdziestu trzech złotych na trzy dyszki, a oczywiście z naszym dwudziestoprocentowym rabacikiem.
Widziałam.
E, o, ty też masz taką, jak ja widzę, tylko że w innym kolorze.
Przygotowałam się.
Chyba się zainspirowałam mną, <laughs> muszę powiedzieć. E, tak one się właśnie prezentują. Ja mam e, odcień taki e, w bordo wpadający, a Anitka ma taki zgaszony róż, coś takiego.
Fuksjowy taki, taka fuksja. No.
Polecamy serdecznie. Ja w ogóle piłam dwie kawki w niej i nic się nie zmazało.
E, następna jestem ja. Na stronie czterdziestej czwartej kolejna pomadka. Pomadek nigdy dosyć. E, wiadomo, że kobiety mają wiele torebek, w każdej coś zostaje, potem szukamy. E, jest to pomadka Giordani Gold. Pomadka luksusowa, naprawdę.
Luksusowa.
Spójrzcie, jak wygląda.
Wow, ale w ogóle ten kolor. Ja nie wiem, czy jestem taka odważna, ale przetestuję u Ciebie.
Spójrzcie, jak wygląda. Jest, jest naprawdę e, luksusowa. E, znam osoby, które e, znają się na luksusowych pomadkach i mówią, że jak pomadka tak klika, to jest to pomadka luksusowa.
Ja też znam.
Więc polecam Wam strona czterdziesta czwarta.
Ja myślę, że my w ogóle tutaj polecamy dzisiaj same luksusowe rzeczy, bo my lubimy być luksusowe.
E, więc nie wiem, czy ty, to tak, więc ja.
Ja nie, ja dopiero na ho, ho.
Więc ja tutaj polecam e, zestaw ze strony sześćdziesiątej dziewiątej. Jest to zestaw czterech produktów dla osób, które, uwaga, lubią e, świeżość poranka.
Też mi się podoba.
E, od rana lubią czuć się świeże. I w zestawie mamy żel pod prysznic, pastę do zębów, e, antyperspirant w kremie <laughs> do stóp i kulkę pod pachy w cenie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć minus dwadzieścia procent, zawsze to podkreślam, wychodzi dwadzieścia
Za. Szok. Koło dwadzieścia dwa.
cztery, jakoś tak.
No, coś takiego.
Będziemy sprawdzać potem, która jest lepsza z matematyki. I to chyba ja dalej.
Ja nigdy nie byłam dobra. Jestem stricte e, na polski zawsze byłam nastawiona.
Polecam Wam, spójrzcie na ten super zestaw i na tą jeszcze lepszą cenę. czterdzieści, czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, no to wychodzi chyba z trzydzieści sześć złotych za wodę perfumowaną, żel pod prysznic i krem do rąk.
Super jest ten zestaw.
Super jest, tak.
W ogóle super zapach, bo też ta strona sobie pachnie, więc możecie sobie sprawdzić. Orientalno-kwiatowy, zielona gruszka, kwiat tiare i wanilia. Taki zapach.
Wanilia jest bardzo, jest lekko słodki, i, ale taki świeży, e, wakacyjny.
Tak. No. Mi się podoba.
sześćdziesiąt pięć procent taniej, e, sześćdziesiąt pięć procent oszczędzacie na tym zestawie. Strona osiemdziesiąt cztery. Polecam.
I teraz, czy to będę ja?
Dalej ja?
Tak. <laughs>
To starsi mają pierwszeństwo.
No tak, muszę się z tym pogodzić niestety.
E,
Że zostaje zawsze wykiwana.
kwasy omega trzy. <laughs> Kwasy omega trzy, strona dziewięćdziesiąta trzecia. E, ja sobie nie wyobrażam domu bez e, tych kwasów. E, zbliża się wrzesień, dzieci pójdą do szkoły, mózg potrzebuje kwasów omega trzy. Te kwasy są wyjątkowe. Może zamknę okno, bo tutaj nam przeszkadza. Te kwasy są wyjątkowe, ponieważ e, nie są ze starego dorsza, ani ze starego rekina, który już wszystko przeżył, pożar, wszystko co tam pływało, tylko z maleńkich sardeli i sardynek poławianych w najczystszych wodach, pięciokrotnie filtrowane. Kapsułka, otoczka jest z żelatyny rybiej, nie z żadnej wieprzowej.
Ja Wam pokażę, jak fajnie wygląda.
I tutaj ten kwas omega trzy jest posiada certyfikat zrównoważonych zasobów
Patrzcie, jak jest przezroczysty.
od niezależnej organizacji, którą misją jest ochrona środowiska wolne, wodnego. Kwasy omega trzy są niezbędne w naszym organizmie, więc polecamy. I nie tylko dla dzieci, dla nas również. U nas stosuje cała rodzina, ale dla dzieci szczególnie zaczyna się wrzesień, więc przygotujmy nasze dzieciaczki.
No i teraz w końcu ja i nie tym razem e, kolorówka, tylko po prostu produkt hit. Produkt, który moim zdaniem e, jest najlepszy w Oriflame, ja przynajmniej tak uważam, bo jest to rzecz, e, przez, e, dzięki której przestałam chorować. Od października zeszłego roku, od kiedy Anita o tym produkcie mi powiedziała. To jest akurat dla mężczyzn, e, ale jest też wersja e, fioletowa e, dla kobiet. Jest to cudowny wellness pack, w którym właśnie między innymi znajduje się ten omega trzy, nawet dwie, ale w środku jest też astaksantyna oraz witaminy i minerały. I ja właśnie od października, kiedy usłyszałam o tym, powiem szczerze, że na początku też nie do końca w to wierzyłam, że takie magiczne rzeczy mogą się dziać, ale stwierdziłam, że dobra, próbuję i od października, odkąd regularnie biorę codziennie taką jedną saszetkę, nie odwiedziłam lekarza ani razu. A kiedy źle się czuję, to po prostu biorę sobie podwójną dawkę i następnego dnia e, czuję się świetnie. E, I myślę, że tutaj przy okazji e, tego świetnego produktu, który uwielbiam, to Anita, możesz też troszeczkę powiedzieć, e, co Ty zyskałaś dzięki temu.
No ja nie choruję od lat trzech, a mm, mogę powiedzieć, że wcześniej y, chorowałam non-stop, z czego dwa razy w roku chorowałam na zapalenie płuc, więc y, naprawdę W dobie takiego zwariowanego okresu, który był os- ostatnimi e, czasy, tak, to e, choroby omijały nas, omijały nas szerokim łukiem, naprawdę, więc e,
Czasy na mnie są straszne. Szerokim łukiem. Ja kocham ten produkt i to jest u mnie top jeden. Top jeden.
tak, jeżeli, jeżeli e, chcecie dać prezent e, komuś, kogo kochacie, to właśnie powinno być to zdrowie.
Babci, mamie, tacie.
Tak, tak, polecamy bardzo. Czy teraz ja? Czy dalej ty?
Oj, chyba ja, ponieważ mam coś jeszcze z tej serii. Mianowicie jest to cudowny super shake i to jest chyba mój e, top dwa w Oriflame. W ogóle e, najbardziej właśnie lubię tą kategorię e, wellnessową. Jest to shake, który e, jak zaczęłam brać regularnie, to dzięki niemu w półtorej miesiąca udało mi się zgubić już osiem kilogramów. Oczywiście muszę przyznać, że przez wakacyjne szaleństwo e, troszkę się, e, że tak powiem, nie że zapuściłam, bo waga mi się utrzymuje cały czas, ale e, odpuściłam i tak regularnie nie biorę. Wtedy po prostu jadałam go na śniadanie i na kolację, a w międzyczasie jadłam normalnie po prostu obiad, nie jakiś wymyślny, niezdrowy, tylko taki normalny domowy obiad. Plus jeżeli byłam głodna, to jadłam sobie na przykład jakiś owoc albo e, jogurt i w półtora miesiąca udało mi się na nim zrzucić osiem kilogramów, co jest w ogóle e, wow. Co też najważniejsze, e, nie musicie się bać tego produktu, ponieważ on zastępuje Wam pełnowartościowy posiłek.
Tak, z odpowiednią ilością węglowodanów, białka, e, tłuszczy, czy tłuszczów. Tłuszczy czy tłuszczów?
Tłuszczy.
Tłuszczy.
Tak bym powiedziała.
E, witamin, minerałów i
Muszę do tego wrócić koniecznie.
no, ja też.
I będę biła rekordy.
Ja też. <laughs> Na stronie sto trzynaście maseczka regeneracyjna Novage, czy jak ona jest w katalogu w takiej cenie, tutaj mamy czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć minus dwadzieścia procent, to, <laughs> to, to jest użytkowana, tak?
Jak widać, ktoś używa bardzo często.
Jest
Ja nie wiem, jak to jest możliwe, że ja też drugim moim top jest Novage, ogólnie w Oriflame, <laughs> ale ja jej jeszcze nie używałam, muszę się przyznać. I teraz Anita mnie namówiła.
maseczka regeneracyjna, ona maksymalizuje zdolność naszej skóry do regeneracji nocy.
Ale pachnie pięknie.
Tak, pięknie, nie? Dzięki czemu rano jest skóra odżywiona i wypoczęta.
Już się czuję luksusowo.
W skrócie ta maseczka nazywa się osiem godzin snu w słoiczku. Robisz swoją, zmywasz makijaż, pielęgnacja i na to nakładasz maseczkę, jeżeli masz potrzebę pięknie rano wyglądać.
A czy jeżeli ja śpię sześć, to znaczy, że te dwie to dalej ona...
Polecam. Tak, to ona Ci daje te, te dwie godziny dodatkowe, nie?
Super, rewelacja!
Możesz spać sześć, ale wyglądasz, jakbyś przespała osiem.
To to ja, ja po prostu już mam w koszyku.
Nie byłabym sobą, gdyby nie pole-, gdybym nie poleciła Wam e, odpowiedniej pielęgnacji dla naszych bezcennych twarzy, z którymi zostaniemy do końca naszego życia.
Już o tym dzisiaj tutaj mówiłyśmy.
Tak, tak. I, i do końca życia będziemy patrzeć w lustro na nasze twarze, więc nie zachowuję tej tajemnicy dla siebie. Dzielę się z Wami, że tutaj macie ile, idealną pielęgnację.
I idealne, żywe przykłady używania tych kosmetyków.
E, e, tak, tak, e, naszych cery. E, nie wiem, czy wiecie, jeżeli zastosujecie e, kosmetyki z jednej serii, z jednej linii, to macie siedem razy lepszą skuteczność.
Całą linię.
Dodatkowo w tych zestawach Novage są naturalne, roślinne komórki macierzyste. Te, te kosmetyki posiadają badania kliniczne, sto procent gwarancji od firmy. Jeżeli zakupicie taki zestaw i okaże się, że nie spodoba, nie działa, to niemożliwe, <laughs>
To jest bardzo ważne. Wam się nie spodoba, bądź nie działa. Ale są też takie przypadki.
to y, możecie zwrócić do trzydziestu procent zużycia bez podawania przyczyny.
Nie spotkałam się jeszcze z tym.
Y, myślę, że w żadnej innej drogerii y, nie ma takiej usługi dodatkowej, luksusowej, gdzie otworzycie sobie krem w domu i potem przychodzicie do drogerii stacjonarnej i mówicie: proszę pani, ale ten krem, nie, to jednak ja go nie chcę, bo no nie podoba mi się po prostu, proszę kasę.
Luksusowej. Proszę, moje pieniądze.
No to raczej nikt nie odda Wam, a tutaj do trzydziestu procent zużycia macie taką gwarancję.
I ty używasz, Anitka, tej tam Time Restore, tak?
To tak, to była złota seria, używam naprzemiennie Brilliance, fioletowa, e, Ekolagen, złota.
Ja lubię najbardziej e, właśnie Brilliance, to jest ta biała. Ona e, sprawia, że po prostu wyrównuje Wam niejednolity koloryt cery, ale też naprzemiennie używam tą nową, bo mamy teraz już e, nową serię też, dla e, osób ze skórą wrażliwą i co też e, ważnego, e, dowiedziałam się dzisiaj od Anity, że e, nie tylko e, działa e, redukcyjnie na wrażliwość naszej skóry, ale także...
Redukuje zmarszczki, kremy, które są do skóry wrażliwej, nie mają w sobie takiego działania jednocześnie, które wpływałoby na wrażliwość skóry i dodatkowo były kremami przeciwzmarszczkowymi. Ta seria, może ją pokażę, ta seria ma oba ta, oba, o, ob, oba, obydwa?
Tak, ta różowa właśnie.
Dwa te działania.
Tak, dokładnie.
<laughs> Polecamy.
E, co jest też super, e, tutaj chyba jeszcze nie powiedziałam, że ona jest bezzapachowa, dlatego właśnie jest dla osób wrażliwych, ponieważ e, nie uczula, nie uczula naszej skóry, e, bo nie ma tam właśnie tych substancji takich, które mogłyby ją e, podrażnić, bo zwyczajnie ona nie pachnie. Ej, jeszcze ja wjeżdżam z kolejną kolorówką e,
Nie, a. Kosmetyk wszechczasów.
wszechczasów, bestseller, dlatego że Ma testy kliniczne oraz testy konsumenckie. Nie wiem, czy wiedziałaś, Anitko, ale ty wszystko wiesz na ten temat <laughs> zawsze, więc nie wiem, po co się pytam. E, jeden tusz, wiele korzyści, tak się o nim mówi. Zwiększa objętość nawet szesnaście razy, wydłuża rzęsy nawet o sześćdziesiąt osiem procent, podkręca rzęsy nawet o sto dziewiętnaście procent, rozdziela i pielęgnuje. E, to jest mój chyba ulubiony tusz. Tak mi się wydaje.
To jest chyba też ulubione tusz twojej mamy.
Tak. Nie, nie, moja mama ma inny ulubiony.
Nie? Ale Wonderlash.
Oriflame. Tak, to jest jeden z jej ulubionych, ale ma inny ulubiony, ale jego nie ma w tym katalogu, więc o nim nie powiemy.
Ale aha, ale inny.
Nie dowiecie się, to będzie nasza słodka tajemnica. E, no, tak wygląda szczoteczka. Z jednej strony jest dłuższa, z drugiej krótsza, jest silikonowa. E, ja bardzo nie lubię, jak mi tusz skleja rzęsy, więc dla mnie on jest e, rewelacyjny.
Dla mnie też. Ja też go używam. Julia właśnie, żeby go Wam tu pokazać, zakosiła go z mojej kosmetyczki.
Tak.
A teraz zapraszamy na kulisy. Było wesoło. Do zobaczenia.
Uhu!
Pułap Regenera.
Tym, tym, tym. Akcja!
Nie.
Jaką serię? Czy ty widzisz, jak to luksusowo wygląda?
Siedem. Tak. Zmniejszenie oznaki.
Jakby ktoś szejkował i D J-ował nam tutaj gdzieś. Tym, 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 tym.